Teraz zobaczymy, czy ktoś nas będzie widział. Na razie leci na żywo, zmienimy tak. Obróć.
Napadało tu trochę takiego naturalnego śniegu, czy to wszystko na sztucznie naśnieżone jest?
Troszkę napadało, nie? A reszty wszystko sztuczny śnieg.
Spróbuj się tutaj oprzeć.
Mogę tak się tutaj zatrzeć?
No tak. O, dzień dobry, dzień dobry. Czy mnie słychać? Proszę tylko o potwierdzenie, czy mnie słychać. Halo, halo. Czy będzie trzęsło strasznie. Słuchajcie, jestem w Krynicy Zdrój. Na... O, fajnie, słychać. Jestem w Krynicy Zdrój na stoku Słotwiny Arena i razem z operatorem ratraka tutaj <laughs> przygotowujemy stok na jazdę wieczorną. Szumnie powiedziane, że przygotowujemy, tak jak ja bym coś tutaj innego robił, niż tylko nadawał do was. O, witam z Wadowic. Słychać, super. Bardzo serdecznie was pozdrawiam. E, będzie trzęsło, bo nie mam gimbala, a w rataku mimo wszystko trochę trzęsie, bo widzicie, jaki jest stok zryty po jeździe przez cały dzień. I, te, i teraz przez, przed jazdą wieczorną, przed godziną osiemnastą musi zostać wyratrakowany. Stok jest ratrakowany przez około godzinę, przez dwa ratraki. Ja jadę w pierwszym ratraku, za nami podąża drugi ratrak. E, ratrakujemy na zakładkę. I tak gdzieś mniej więcej koło godziny siedemnastej, po godzinie siedemnastej ratraki zjadą już do garażu i stok pozostawiony zostanie mniej więcej na godzinę po to, aby z, cała powierzchnia śniegu zmarzła, chwyciła, żeby to po prostu ten naturalny proces, yy, jak to powiedzieć, <laughs> związywania zaszedł i żebyśmy mieli o godzinie osiemnastej idealny sztruksik do jazdy wieczornej.
Związywania.
O, coś tutaj chyba przerwało, nie wiem, bo coś tu miga. <laughs> Zaraz zobaczymy. Aha, bo tu zasięgu nie ma. Rzeszów pozdrawia. Zaraz zobaczymy. A, bo tutaj zasięg jest kiepski na dole. To, to z tego live'a to specjalnie nic nie będzie. O, może teraz wrócimy. trzydzieści, czterdzieści.
To nie ma tam w samolocie?
Tak.
Halo, halo, czy teraz mnie słychać?
Robi drugą trasę, czy?
A...
Robi peron na
Słuchajcie, tu jest taki problem, że na Słotwiny Arena w dolnej części po prostu jest kiepski zasięg. Teraz już wyjeżdżam do góry, więc ten zasięg powinien być, więc będzie można pooglądać, co tam się dalej dzieje, jak ratrakujemy stok. Okazało się, że drugi ratrak został na górze. Proszę tylko o informację, czy mnie znowu słychać. Okazuje się, że drugi ratrak został na górze, żeby zrobić górny peron, przygotować górny peron dla nar- narciarzy wyjeżdżających tutaj z tej sześcioosobowej kanapy. Zacina. No tak jest. <laughs> No. I tak będzie zacinało. Kilka informacji dla Was e, odnośnie ratraka. Maszyna, która ma ponad pięćset koni pod maską i spala około trzydziestu litrów ropy na godzinę. Także jeżeli komuś by się wydawało, że utrzymanie stoku to jest rzecz bardzo tania, że tak naprawdę to tylko wystarczy woda i sypanie tego śniegu przez armatki, no to rozczaruję Was. To są naprawdę kosztowne rzeczy. Wyobraźcie sobie, ile ratrak musi jeździć, żeby wyratrakować dla Was stok na przykład w nocy. A ja się tu przy okazji zapytam, mniej więcej ile czasu zajmuje w nocy jazda, żeby przygotować wszystkie stoki?
Około czterech pięciu godzin na dwie maszyny.
No, już mam dla Was informację, że jeżeli chodzi o Krynicę i tutaj o Słotwiny Arenę, to około czterech do pięciu godzin dwa ratraki muszą jeździć non-stop, aby przygotować dla Was stoki. Halo, halo? Czy mnie słychać? <laughs> Halo, halo? O, teraz słychać. <laughs> To dobrze. O, drugi ratrak jedzie z drugiej strony. Ja jeszcze potem, jak będziemy zjeżdżać, to już skończę tego live'a, bo widzę, że będzie problem. <laughs> Gruba akcja. O, teraz dopiero się hałas włączył w środku.
A, to tak.
Albo osiem.
To nie?
Wentylator.
Cześć?
Wentylator tylko sto pięć.
A jeszcze raz teraz przerzucacie, Przeliczacie jeszcze ten śnieg w międzyczasie?
Tak, tak.
To wszystko w nocy, tak?
Dobrze, bardzo.
Ultra.
Słuchajcie, wszystkich Was pozdrawiam serdecznie. Za chwilę będę kończył, bo jak dojedziemy do połowy stoku, to pewnie znowu zetnie transmisję. Więcej oczywiście będzie na moim vlogu, bo nagrywam cały czas materiał do vloga, więc będziecie mogli zobaczyć, a te osoby, które chciałyby już zobaczyć, jak się ratrakuje tutaj z yy, Słotwiny Arenę, to zapraszam na mój kanał, tam jest film dokładnie pod takim tytułem Ratrakuję Słotwiny Arena. Miałem taką okazję w zeszłym roku, więc możecie to już dzisiaj zobaczyć. Także dziękuję Wam ślicznie, tym wszystkim, którzy oglądali. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia i do zobaczenia. Być może na stoku. Na razie.